Cześć moi drodzy, witam was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj pogadamy sobie o tym, jakie książki przeczytałam w lipcu. Nie było tego wiele, bo jeśli śledzicie mnie na Facebooku albo na Instagramie, to wiecie, że jestem u progu generalnego remontu. E, mówiąc generalnego, mam naprawdę na myśli generalny, czyli zrywanie ścian, zrywanie podłogi, absolutnie wszystko od podstaw. E, w związku z czym moją uwagę skupiają w tym momencie gresy, panele, farby, inne tego typu rzeczy, mniej książki. E, mimo wszystko kilka tych lektur udało mi się przemycić w tym miesiącu, e, natomiast w większości one nie były zachwycające. Zachwycającą książką zaczęłam ten miesiąc, ponieważ zaczęłam od przeczytania Parachutes. I Parachutes to jest zresztą książka, o której więcej mówiłam Wam w ostatnim odcinku przeczytanych po angielsku. To jest książka, która jest kompleksowa. To jest niezwykle kompleksowa, rozbudowana, wielowątkowa, mądra powieść dla młodzieży. To jest jedna z tych naprawdę wartościowych młodzieżówek, które po prostu, nie chcę, rzadko to mówię, ale trzeba ją przeczytać. To jest książka po prostu, która daje bardzo do myślenia w zakresie chociażby systemu rasowego, klasowego, molestowania i jego skutków, w temacie gwałtu. To jest też książka trochę w temacie pieniądza i człowieka, to znaczy tego, jak pieniądz wpływa na człowieka, jak wpływa na relacje pomiędzy ludźmi i jak czasami nawet posiadanie pieniędzy, nawet bycie bogatym nie sprawia, że jesteśmy lepszymi ludźmi albo postrzeganymi lepiej przez otoczenie, w którym chcielibyśmy być w ten sposób postrzegani. Poza tym to jest też książka trochę o walce z systemem, walce z wiatrakami nawet, nie tyle z systemem, bo to nie jest książka, w której mamy głównego, wybranego bohatera, który walczy z systemem, obala rząd, wszczyna jakiś bunt i tak dalej. Tylko tutaj mamy jednostkę przeciwko wielkiej instytucji, instytucji, za którą stoją znajomości, pieniądze, jakieś konotacje i tak dalej, i tak dalej. Także Parachutes to jest naprawdę niesamowicie dobra książka. Szczerze mówiąc, czytając opis czy oglądając okładkę, nie spodziewałam się tak ciężkiej, tak wielowątkowej, tak rozbudowanej, tak dobrej historii. To jest z pewnością jedna z najlepszych książek w tym roku. Obok Felix Ever After Parachutes na pewno będzie w topce tego roku. Druga lipcowa książka to You Should See Me in a Crown. Również o niej mówiłam Wam troszeczkę więcej w odcinku z ostatnio przeczytanymi po angielsku, więc tam Was odsyłam. To historia dziewczyny, która musi wygrać szkolny konkurs na królową balu. Nie zależy jej na koronie, nie zależy jej na tym, żeby być nagle popularną i tak dalej, i tak dalej, należy do śmietanki. Jej chodzi o stypendium, które jest nagrodą w tym konkursie na tą królową balu. Bo szkoła, do której uczęszcza bohaterka, to jest szkoła strasznie zafiksowana na punkcie tego balu, całe miasteczko jest zafiksowane na punkcie tego balu, w związku z czym nawet jest ufundowana ta nagroda pieniężna, która głównej bohaterce może pozwolić na dalszą edukację. Dlatego mimo tego, że ona nie jest nastawiona pozytywnie do tego balu, ona nie marzyła nigdy o byciu królową balu, teraz staje w tym konkursie i trochę ten konkurs będzie też wywracała do góry nogami, bo będzie podchodziła do niego inaczej niż do tej pory uczestnicy. Dlatego, że w tym otoczeniu, w tym środowisku jest utarty schemat tego, kto powinien właśnie kandydować na królową balu.
A główna bohaterka w ogóle się w ten schemat nie wpisuje. Poza tym pojawia się wątek miłosny, pojawia się wątek właśnie głównej bohaterki i innej uczestniczki tego konkursu o tytuł Królowej Balu. Relacja między nimi jest rewelacyjna, bo nie jest instant love, nie jest taką wielką miłością od samego początku. Dziewczyny się najpierw zaprzyjaźniają, najpierw faktycznie się poznają, robią razem fajne rzeczy, a potem zaczynają się zastanawiać nad tym, czy nie dać sobie szansy na poważniejszą relację. To nie jest może idealna książka, bo ona wykorzystuje pewnego rodzaju schematy, pewnego rodzaju klisze, jest w dużej mierze przewidywalna, jeśli znacie jakieś tam filmy z Disney Channel i te klimaty, można wiele rzeczy przewidzieć, natomiast to nie odbiera tej książce faktu, że jest naprawdę dobra, przyjemnie się czyta, ma wartościowe elementy, ale te wartościowe elementy nie są nachalne i nie jest ich aż tak dużo, jak na przykład w przypadku Parachutes, bo tam właściwie każdy wątek miał znaczenie. W przypadku You Should See Me in a Crown pod tą łatwą, przyjemną, lekką otoczką jest coś ważniejszego, co można fajnie wyłuskać. Kolejna lipcowa książka to było Przy naszej piosence Klaudii Bianek, czyli tym razem historia Antka Baristy. Antka polubiłam już w poprzednich tomach i moja sympatia do niego absolutnie nie spadła po tej książce. Mam wrażenie, że Klaudia po prostu jakąś ma magiczną, magiczną metodę, magiczny sposób na konstruowanie męskich bohaterów, bo oni są naprawdę po prostu w punkt. Tak jak dziewczyny może nie zawsze do mnie aż tak bardzo trafiają, Kornelia na przykład trochę do mnie nie trafiła, tak te postacie męskie Klaudia kreuje naprawdę bardzo dobrze. Tutaj znowu poważniejsze tematy pod płaszczykiem lekkiej, przyjemnej, otulającej historii. Ta lekka, przyjemna, otulająca historia jest jak najbardziej otulająca i naprawdę dobrze się czyta, a te poważniejsze wątki są fajnie w nią wplecione i nieprzesadzone. Co prawda ciężar troszeczkę jest za późno, mam wrażenie, położony na ten główny element, który mnie uderzył, natomiast to, to są drobiazgi, to są jakieś tam moje preferencje. To, do czego nie byłam w książce przekonana i do, dlaczego nie dałam jej pięciu gwiazdek, tylko cztery, a właściwie takie cztery dwadzieścia pięć, to fakt, że powód, dla którego spotykają się główni bohaterowie, jest dla mnie troszeczkę za mało wiarygodny. To znaczy wierzę w to, że taka historia mogłaby się wydarzyć, natomiast reakcje bohaterów na tą historię, na tą sytuację nie do końca mnie przekonały. Myślę, że to nie będzie spoiler, dlatego że to już jest zawarte w opisie książki. Kornelia i Antek poznają się w momencie, kiedy ona dokonuje kradzieży w jego kawiarni. On wychodzi z pracy, ona tam się zakrada, próbuje ukraść coś do jedzenia, ponieważ ona i jej brat są głodni. On się o tym dowiaduje, nakrywa ją praktycznie na tej kradzieży. No i w tym momencie rozwija się ta ich relacja, on zaczyna jej pomagać, zaczyna ją troszeczkę wyciągać na prostą i tak dalej. No i tutaj mam właśnie wątpliwości, bo nie wiem, czy tak faktycznie mogłoby być, że w momencie, kiedy ktoś mnie okrada, ja poznaję co prawda jego historię życiową, ale daję mu drugą, trzecią, piątą szansę, żeby się zrehabilitował, wierzę w niego aż tak bardzo, tak bardzo mu ufam, bo mam wrażenie, że Antek tutaj przyjmował Kornelię troszeczkę bez, bezkrytycznie totalnie, bez żadnych takich wątpliwości w stosunku do niej, ale po prostu od początku wiedział, że chce jej pomóc. A więc nie wiem, czy to po prostu, wiecie, rys charakterologiczny i to miał być po prostu taki dobry chłopak i troszeczkę naiwny, przez co łatwy do zranienia, czy to może troszeczkę właśnie ten element braku wiarygodności. Natomiast w ogólnym rozrachunku książka mi się bardzo podobała. To jest Klaudia Bianek w bardzo dobrej formie. Tak jak już Wam chyba kiedyś mówiłam, dla mnie Klaudia Bianek wyrasta na taką jedną z najlepszych polskich autorek New Adult, bo w tym gatunku nie jest łatwo pisać rzeczy, które nie są totalnie takie cukierkowe, przekombinowane, takie właśnie z Disney Channel czy mało wiarygodne, a Klaudia potrafi właśnie te proste historie ładnie ubrać w słowa, stworzyć ciekawych bohaterów, stworzyć bohaterów, którym ja chcę kibicować, w których ja chcę wierzyć. Jak najbardziej takim bohaterem jest Antek, trochę mniej Cornelia, no ale tak jak mówię, Klaudia szczególny ma dryg do pisania chłopaków. O kolejnej lipcowej książce, czyli o Stay Gold, również mówiłam Wam ostatnio przy okazji tych przeczytanych po angielsku. To również wyjątkowa historia, trochę kliszowa, trochę sztampowa, ale jednocześnie bardzo ważna, bardzo mądra i bardzo potrzebna. W temacie trochę podobna do Felix Ever After, ponieważ tutaj również mamy do czynienia z transpłciową osobą, przy czym problemy Felixa i tutaj Poniego w tej książce są troszeczkę inne. Oni są na troszeczkę innych pułapach, że tak powiem, rozwoju, czy też może nie tyle rozwoju, co dochodzenia do samoświadomości, bo Felix jest już ukształtowany i on jakby doszedł już do tego progu, w którym zaczyna się zastanawiać dalej nad pewnymi rzeczami, natomiast Pony jeszcze do tego pierwszego jakby etapu nie doszedł. Nie chcę mówić tutaj w żaden sposób krzywdzący w stosunku do osób transpłciowych na przykład, żeby tutaj nikt tego negatywnie nie odebrał. Po prostu mam wrażenie, że dojrzałość tych dwóch bohaterów jest troszeczkę inna. Z tego też wynika fakt, że mają inne problemy. Natomiast w Stay Gold na przykład bardzo fajnie podkreślone jest sprzeciwianie się pewnego rodzaju stereotypom i tutaj bardzo mi się też podobały relacje rodzinne. Niestety w Stay Gold trochę więcej ciężaru jest położone, położonego na głównym bohaterze, to znaczy on ciągnie całą tą historię, a pozostałe osoby, które wydają się również osobami pierwszoplanowymi, raczej są pierwszo- i półplanowe, raczej są drugoplanowe, mniej tej historii jest na ich barkach, bo bardziej to jest jednak historia tego głównego bohatera, a pozostałe osoby, mimo że główne, są raczej towarzyszące. Książka sama w sobie jest naprawdę bardzo dobra, naprawdę bardzo fajna, dobrze się ją czyta i mimo tego, że ma pewne sztampowe elementy, to absolutnie to nie odbiera lekturze, nie odbiera przyjemności lektury. To, co mi troszeczkę popsuło tą książkę, to sama końcówka, bo ona była taka bardzo, bardzo cukierkowa i miałam wrażenie, że jest troszeczkę przesadzona. Wydaje mi się, że gdyby książka się skończyła kilkanaście zdań wcześniej, to nie straciłaby na tym zbyt wiele, a byłaby bardziej realistyczna. Kolejna lipcowa historia, którą poznałam, to Podróż nieślubna Christine Lauren. I to jest książka, o której bardzo dużo słyszałam na zagranicznym booktubie. Bardzo dużo osób ją chwaliło, bardzo dużo, dużo osób o niej pozytywnie mówiło, więc ja się pozytywnie do niej nastawiłam. Tylko w momencie, kiedy otworzyłam książkę, to zastanawiałam się, co ja właściwie czytam, bo dawno nie czytałam tak nierealistycznej, przesadzonej historii, która jednocześnie mam wrażenie, że nie była dobrze napisana, Albo, co bardziej prawdopodobne, nie była dobrze i zgrabnie przetłumaczona. Bo momentami były takie większe zgrzyty językowe, to niby było lekkie i przyjemne, ale jednak czuło się, że to nie jest do końca płynne. I mam wrażenie, że to jest akurat wina tłumaczenia, bo przecież Christina Lauren, czyli właściwie to są dwie autorki, to jest pseudonim artystyczny osób, które napisały również autobiografii. Więc wiem, że styl jest dobry tych autorek, bo czytałam autobiografię oczywiście po angielsku, no a tutaj w Podróży nieślubnej kompletnie ten styl nie wychodzi na ten pierwszy plan, kompletnie mam wrażenie, że czytałam coś stworzonego przez innych autorów. Jeśli chodzi o sam motyw, na którym zbudowana jest książka, jest całkiem w porządku. Mamy do czynienia z dużym weselem, w czasie którego goście ulegają jakiemuś tam zatruciu, rozchorowują się, no i jedynymi osobami, które są nadal zdrowe, jest siostra bliźniaczka panny młodej i brat pana młodego. Oni się nienawidzą, przynajmniej tak się wydaje głównej bohaterce, czyli tej właśnie siostrze bliźniaczce, która pozostaje zdrowa, no i muszą razem wyjechać w podróż poślubną na Hawaje. W związku z tym, że z tą rezerwacją nie da się nic zrobić, to żeby się nie zmarnowała, to ci bohaterowie, którzy pozostają, że tak powiem, przy życiu, wyjeżdżają na te wakacje i udają parę młodą. No i generalnie pomysł jest całkiem w porządku, oni się początkowo nie lubią, potem spędzają ze sobą coraz więcej czasu, zaczynają się lubić, tylko to już wszystko jest takie trywialne. W sensie początek to, to hate to love i generalnie ten motyw właśnie zatrucia na weselu to jest fajne. Sam wyjazd, to wszystko jest spoko. Relacje pomiędzy na przykład główną bohaterką a jej szefostwem, które też się pojawia w tej książce, jest spoko. Ale właśnie, wszystko jest tylko spoko, wszystko jest tylko okej. Tam nie było niczego takiego, co by mnie przyciągnęło w, hi- w tej historii. Ona była zapowiadana na zabawną, na komedię właściwie, no a ja tak momentami czytałam i byłam troszeczkę zażenowana. Nie była to z pewnością bardzo, bardzo dobra książka, ale nie była aż tak zła jak jedna z kolejnych, które później przeczytałam. Zanim jednak przeczytałam tą naprawdę fatalną książkę, która mnie mocno rozczarowała, sięgnęłam po trzecią część, Jak poderwać drania, Red. No i niestety wydawnictwo kobiece położyło okładki tej serii, przez co mam wrażenie, że wiele osób po te książki nie sięgnie, a szkoda, bo to są fajne romanse sportowe, fajne new adult, w których naprawdę jest też troszeczkę więcej niż to, co jest w typowych książkach new adult, chociażby właśnie w tej części, bo tutaj mamy odwrócony motyw, tutaj nie mamy szarej myszki i playboya, powiedziałabym, tylko mamy pewną siebie dziewczynę i chłopaka, który jest raczej taką szarą myszką, niedoświadczoną, trochę nieśmiałą i tak dalej, mało przebojową, nieimprezową. Tutaj mamy zupełnie ten schemat odwrócony i fajnie się o tym czyta, bo to nie jest ten standardowy motyw, który już znamy z tych wszystkich książek New Adult. Niestety, tak jak mówię, wydawnictwo położyło okładki, nie są ładne, nie są zachwycające. Pierwszy tom jeszcze miał w miarę znośną tą okładkę, no ale mam wrażenie, że czym dalej, tym bardziej tutaj królujemy w Paincie. I przykro mi to mówić, bo książka jest naprawdę spoko, przetłumaczona jest w miarę dobrze i tak w miarę oddając styl oryginału. E, mogę tutaj porównywać, bo czytałam książki wcześniej po angielsku. To był chyba trzeci raz, jak czytałam ten tom, więc wiem mniej więcej, jaki styl ma Sarah Ney. E, no i niestety, jakby to w środek udało się zachować, ale z zewnątrz ta otoczka kompletnie nie zachęca do lektury, więc ja Was do tej lektury zachęcę. Jeśli lubicie właśnie romanse sportowe, jeśli lubicie New Adult, lubicie trochę przełamywanie z takich schematów, które już znamy, to właśnie Jak poderwać drania może być dla Was. O kolejnej książce dzisiaj tylko sygnalnie, ponieważ dałam kolejną szansę Remigiuszowi Mrozowi.
Przeczytałam Lot dwieście dwa, natomiast więcej o tej książce opowiem Wam już niedługo, za kilka dni, ponieważ zrobię taki cały film, w którym będę opowiadać o kilku ostatnich książkach Mroza, żeby sprawdzić, czy warto je czytać, czy ja już sobie naprawdę podziękuję z tym panem i nasze drogi się zupełnie rozejdą. Także o tej książce więcej Wam powiem później, a na zachętę mogę powiedzieć, że wyciągnęłam czerwony długopis i robiłam notatki w czasie lektury. Wywnioskujcie z tego, co chcecie, za parę dni zapraszam Was na film. Przedostatnia lipcowa książka to Życie za życie. Książka, która zapowiadała się na thriller, sensację, kryminał, w tych kategoriach była podawana przynajmniej w internecie. Natomiast z lektury tak naprawdę bardziej wyzierał do mnie dramat rodzinny. To książka o dwóch kobietach, których historia w pewnym sensie się splata. To znaczy, jedna kobieta straciła swoją córkę, jej córka się utopiła. Kobieta się bardzo za to obwinia, ponieważ powinna jej była wtedy pilnować, ale przysnęło jej się gdzieś tam na plaży. I serce tej córki, tej córki, która się utopiła i zmarła, trafiło do innego dziecka. I tam właśnie w tej drugiej rodzinie jest radość, bo kobieta przez sześć czy siedem lat walczyła o życie tej córki, nie odstępowała jej na krok, bo dziewczynka miała poważną wadę serca i po tym przeszczepie może wracać do normalnego życia. Tylko kiedy ta kobieta, która straciła córkę, dowiaduje się, że serce tego dziecka trafiło do innego dziecka i dowiaduje się, kim jest to inne dziecko, że gdzie mieszka, do jakiej szkoły chodzi i tak dalej, to u tej kobiety zaczyna się włączać pewnego rodzaju mania prześladowcza i takie niebezpieczne zachowania. Natomiast przez większość książki powiedziałabym, że to jest taki standardowy dramat rodzinny. Jest emocjonalny, ale myślę, że bardziej trafi do osób, które na przykład są matkami, które mogą w pewnym sensie współodczuwać z bohaterkami. Do mnie to nie do końca trafiło, ja się troszeczkę nudziłam, brakowało mi wartkiej akcji, brakowało mi większej dawki emocji, no bo ja cały czas wiedziałam, że coś się stanie, coś się stanie, tylko doszłam na przykład do strony dwusetnej i jeszcze totalnie nic się nie stało. Przez dwieście z czterystu stron mniej więcej poznajemy tylko jakby tło poszczególnych wydarzeń, tło tych, dla, dla zachowania pewnych bohaterów. Poznajemy tak jakby całą tą historię od początku, dopiero potem coś się zaczyna dziać. Natomiast nie jestem do końca przekonana, to nie jest na pewno coś, co bym wrzuciła w kategorię thriller, czy też kryminał, czy też sensacja. Bardziej właśnie dramat rodzinny, dramat rodzicielski, nawet tak doprecyzowywując, bo te wszystkie zachowania, do których dochodzi później, wynikają właśnie z tych pierwotnych zachowań, z, tej, z tego początku, z tej tragedii dramatu rodzinnego. Nie jest to absolutnie zła książka, natomiast mi nie dała tego, czego oczekiwałam po niej i to nie było to, o czym myślałam, że to będzie właśnie to. A to znaczy, tak jak mówię, spodziewałam się mocnego thrillera, mocnego, jakiejś mocnej sensacji, a raczej to jest właśnie dramat, raczej to są przeżycia rodzinne i troszeczkę ta pierwsza połowa mnie wynudziła, żeby dopiero potem coś tam się działo pod koniec. Także dla mnie nie do końca, raczej trzygwiazdkowe, ale jeśli wy lubicie takie klimaty, to możecie się zorientować, gdzieś tam może na Legimi będzie książka, bo jest premierą dosłownie sprzed kilku dni, więc, więc pewnie się ukaże gdzieś tam jeszcze w e-booku, a jak nie, no to pewnie już na półkach w tej wersji papierowej jest. No i na koniec ta najsłabsza w tym miesiącu książka, która nie wiem, czy nie będzie też jedną z najsłabszych w tym roku w ogóle, czyli Lista, która zmieniła moje życie. To jest książka należąca chyba do serii Mała Czarna. Tam do tej serii należą też Współlokatorzy. To nie są książki powiązane ze sobą, ale seria Jakby wynika z tego, że są zbliżone tematycznie, powiedziałabym stylistycznie, taka powiedzmy literatura kobieca, tak to nazwijmy, chociaż absolutnie nie jest to wyłącznie literatura kobieca, że tak powiem. Natomiast w przypadku Współlokatorów to, co miało być zabawne, mnie raczej nudziło i w przypadku Listy, która zmieniła moje życie, znowu to, co miało być interesujące, mnie nudziło. Z książką wiązałam bardzo duże oczekiwania, ponieważ tutaj pojawia się motyw listy zadań do wykonania. Dostaje ją główna bohaterka od swojej siostry, siostra zaczyna chorować na stwardnienie rozsiane i sama nie może zrealizować tej listy, więc robi ją swojej siostrze, żeby ta bodajże przed trzydziestką zrealizowała te wszystkie punkty z listy, jest ich chyba dziesięć. Nie są szczególnie trudne i są, nie są szczególnie wymagające, ale dla tej bohaterki stają się pewnego rodzaju problemem. No i wszystko fajnie i ten motyw miał uratować całą historię, ale niestety nie było czego ratować, bo tam po prostu był schemat na schemacie schematem poganiany. Najbardziej randomowe, przypadkowe, dziwne rzeczy, które mogły się pojawić. Mam wrażenie, że po prostu książka taka z kalki spisana z, z innych tego typu książek, w którą dla ubarwienia ktoś wrzucił a to specyficzną szefową bohaterki, a to jakiś ślub w tle i dziwne oczekiwania typu białe gołębice albo niedźwiedzie tańczące. Do tego pojawił się jakiś romans z Tindera, szybkie randki, bohaterka, która okazała się nie być taką, jak jej się wydawało. Do tego oczywiście te dramaty rodzinne związane z chorobą, po prostu klisza na kliszy kliszą pogania. Serdecznie odradzam tą książkę, nie jest niczym wyjątkowym, nie jest niczym dobrym i na pewno nawet dobrze nie realizuje tego motywu zadań do wykonania. I to tyle, jeśli chodzi o moje lipcowe lektury. Jeśli czytaliście którąś z tych książek, dajcie koniecznie znać. Napiszcie też, co wy czytaliście w tym miesiącu. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu, to będzie tu. Poniżej opcja subskrypcji kanału. Kliknijcie, żeby nie przegapić tego filmu o książkach Mroza. Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejny film. Cześć!